Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Oblicz stężenie molowe roztworu kwasu mrówkowego, jeśli jego stała dysocjacji wynosi Kd 1,8 razy 10 do minus czwartej, a stopień dysocjacji w tej samej temperaturze, której wyznaczono stałą dysocjacji, wynosi alfa 16%. Zacznijmy od tego, że alfa wynosi 16%. To oznacza, że mamy tutaj do czynienia z mocnym elektrolitem, czyli nie możemy tutaj skorzystać z uproszczonych wzorów na prawo rozcieńczeń Ostwalda. Zatem nasz wzór to jest Kd alfa kwadrat razy C na 1 odjąć alfa. Co my musimy o tej alfie wiedzieć? Otóż tu mamy alfę w postaci ułamka dziesiętnego, czyli tu będziemy mieć 0,16. Tutaj oczywiście mamy się doliczyć tego C, więc wprowadzamy nasze dane. 1,8 razy 10 do minus czwartej, bo tu mamy Kd, a to to. Hop. Tutaj 0,16 do potęgi drugiej razy C na 1 odjąć 0,16. Ok, zróbmy sobie to teraz po skosie, albo możemy zrobić dwa kroki w jednym, bo tutaj przypominam, że to jest na 1, to idzie w mnożeniu z tym, a to z tym. Mielibyśmy tak 1,8 razy 10 do minus czwartej i teraz ominiemy jeden krok, czyli wyliczymy sobie to na kalkulatorze, to jest 0,84, to jest po skosie do tego, czyli tu mamy razy to 0,84. Natomiast tu mamy w mnożeniu dokładnie tak jak jest, no chyba że znowu chcemy tutaj jeden krok sobie zaoszczędzić i w kalkulator teraz wpisujemy 0,16 razy 0,16. Otrzymujemy tutaj 0,0256, no bo to jest razy 1, to tutaj zostaje nam C. Ok. Co my teraz robimy? Musimy sobie to wyliczyć, a mianowicie możemy to zrobić w ten sposób, że to jest 1,8 razy, tutaj mamy 4 miejsca po przecinku, czyli pierwsze, drugie, trzecie i na czwartym jedynka.
Znów ten krok dało się ominąć i to wszystko od razu wklepać w kalkulator. Wychodzi nam tutaj 0,0001512. Dzielimy na liczbę przy niewiadomej i odwracamy. Czyli nasze C to 0,0059. Zamieńmy sobie to teraz na postać notacji wykładniczej, czyli przesuwamy przecinek oraz 2, 3 miejsca, to będzie 5,9. Skoro nasza liczba została zwiększona, to potęga musi zostać zmniejszona, czyli to będzie do minus trzeciej i mamy to w molach na decymetr sześcienny, no bo jest to stężenie roztworu kwasu mrówkowego. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.